Zobaczcie. Tu mam 5000 jajek. O, i taką warstwę daję. Zobaczcie to. Rozkładam na tych jajkach. I tu nie ma ściemy, że to będę trzymał. Wy możecie w domu zrobić sobie po prostu. Każdego, nikogo nie chcemy tutaj nabrać czy oszukać. Czasami można żartować, czy jajko wytrzymie. O, i tak jajko zabezpieczone, ono cały czas oddycha.
O, i cały czas to tutaj jest właśnie.
Cały czas jajko sobie oddycha. Ono w miarę upływu czasu cały czas następuje odparowanie, tak wielu ludzi mówi. I te procesy tego przemiany, tego białka cały czas zachodzą, to się utlenia. Na końcu to jajko, jak już jest w końcu soli, potem to jajko jak się już wypsuło, jest, znacie ten zapach siarki, jest po prostu, zmienia się pH tego, świeże jajko ma w granicach 6, 6,5 pH, świeże od kury jajko, białko od kury ma 6 pH. Jak się starzeje, jest zapach siarki, pH idzie w górę, a więc czasami do 10, 9,5 osiąga jajko, jak już jest, jak ono już odparowała część tej wody, bańka powietrza się robi coraz większa, potem poznajemy starość jajka, bańka jest coraz większa, jajko wypływa na górę, bo wtedy utraciło część tej wody. Tutaj tej wody nie utraci przez to, bo po prostu cały czas oddycha. Beczka jest drewniana. Nie jest to zamknięte, to jajko wytrzymie.
Dlaczego słoiku takim, nie?
Tu nie ma żadnej czaru marów, magii, ani czary mary. Kiedyś ludzie nie mieli beczek, nie mieli lodówek. Trzymali to w drewnianych safarniach, do tego zmierzam. Nie w słoiku. U mnie babka nie kazała mi do słoika jajek dawać, no bo w słoiku po prostu te jajka jakiś czas wytrzymią. Ale nie wytrzymią roku czasu, bo po prostu na okres oczywiście wojny, czy okupacji, czy jakieś siedzenia w bunkrze atomowym, to jajko tam będzie można zjeść sobie jakoś tam. Będzie miało, nie będzie śmierdzieć, nie będzie tego zapachu siarki. To pH się nie zmieni, tak jak w starym jajku pH idzie na 10 i jajko się nie nadaje do spożycia. Także tak to wygląda. Co jeszcze chciałem wam powiedzieć? No i teraz to jajko mam zasypane. Wszystko, co tu pokazuję, to na wiosnę, oczywiście na Wielkanoc zrobimy kolejny filmik. Pokażę wam, jak to odkopiemy, jak będzie wyglądać takie jajko. I co jeszcze chcę pokazać tutaj, żeby nie być gołosłownym. O, pokażę tutaj, to jest słonina, znacie ją, tak robiłem to u dziadka. Tym skorupka nasiągnie teraz na starość trąci. Za dziecka pięcioletni chłopak to robiłem. Kazali mi to właśnie nosić, zasypywać, były świniobicie, ja byłem z miasta, było wielką atrakcją do mnie. I pokażę teraz taki boczek na to dajemy. Tu damy boczek, to oczywiście obtaczamy to wszystko, obtaczamy to jeszcze w soli, żeby to obtoczone szczelnie było. To jest boczek tradycyjnie robiony, to jest boczek świński, gruba warstwa słoniny, a więc na dymie, na ogniu kapitalnym, na drzewa oczywiście liściastego, rewelacyjnie to wędzarnia tak to robi. Tu jest boczek już parzony, taką metodą już teraz parzoną, parnika, wy się tam na tym bardziej znacie. Też ma warstwę od słoniny całej. Pokażę to, co Adolf Kidliński był u mnie tutaj, przyjechał do mnie, to przywiózł 20 ponad kilogramów takich boczków i słonin, które oczywiście uwielbiał, bo on był diecie karniwora i uwielbiał to mięso. I również słonina oczywiście wędzona, nie biała, wędzona, bo to nie będę próbował na białe. Biała również, byłem dzieckiem, dawało się białą. Taka uwędzona, Pachnie oczywiście, no ja tej słoniny nie jem, może Agacie się przyda. Pokazujemy to, jak można przetrwać i pokażę na wiosnę, wyciągnę specjalnie, nie chodzi o tą słoninę, pokażę wam na wiosnę, jak to będzie wyglądać. I nie będę oczywiście trzymał tego w mieszkaniu, możecie to trzymać na balkonie, na zewnątrz, żeby temperatura nie przy kaloryferze, no bo inaczej będzie jajko odparowywać w domu, czy centralnym przy 20 stopniach, czy tam 19, a inaczej będzie na zewnątrz, tak jak ja powiedziałem, w piwnicy w 12 stopniach. Oczywiście w tych chłodniach wielkich w Ameryce jajko się myje i daje się do lodówek. Temperaturę jakbyśmy obniżyli do tam 0,5 stopnia minus, nie, nawet nie wolno minus, bo zamarznięte jajko ma zupełnie inny smak. Wtedy jajko wytrzymie 9 miesięcy czy 8 miesięcy w takich przemysłowych chłodniach, jak trzymią, mają dużo jajek, tak to trzymią te jajka. A po prostu my obniżamy to na zewnątrz. Ja to postawię tutaj, nigdzie już tego nie ruszę, to jest ogromny ciężar, ta beczka. Także beczka tutaj stoi na betonie, my ją tylko przewieziemy po prostu i zostawimy ją tak na dworze. Oczywiście pod dachem suchym, na zewnątrz będzie stała, żeby nie dochodził tylko jakiś tutaj wielki mróz. Ta sól chroni ją również przed mrozem. I te boczki tutaj pokażemy, wędzony boczek i również to zasypiemy tu. O, ułożyłem to w ten sposób. Tu dołożę 3 i zasypuję to kolejną warstwą soli. Pokażę wam. Grubej oczywiście, zobaczcie, jaka gruboziarnista sól to jest. Nie cienka, nie parzona, bez żadnych dodatków i ulepszaczy. O. I zobaczcie to. O. O. I taką sól zabezpieczam. No, gruba warstwa, o, cały worek tu pójdzie i tu mam beczkę zabezpieczoną z jajkami i z boczkiem na próbę, oczywiście ja go nie jem. O, tu koty przyszły, pewnie już czują zapach boczku. O. I taką warstwę, tak jak to robiłem za dziecka. Tak przygotowana beczka, zobaczcie. No i tak przygotowany boczek. Teraz pokażemy to. Ten boczek pokażemy wam na wiosnę, jak go wyciągniemy, co się z nim stanie. Beczka będzie oczywiście na zewnątrz, a więc w temperaturach minusowych. Ogacę ją specjalną taką włókniną, agrowłókniną, żeby mi tu nie przemarzły te jajka jeszcze. I będzie stała sobie w komórce takiej na zewnątrz. Pokażę, to ja wróciłem ze Stanów, mieliśmy wcześniej to beczkę otworzyć. Pokazywałem na jesień wam z 1 listopada, dokładnie zabezpieczyliśmy boczki, jajka, 5000 jajek, zobaczcie, beczce. Po zimie całej stało to na dworze, na zewnątrz. I teraz pokażę, jak to wyciągam. O, tak to jeszcze było zabezpieczone, tylko z góry zobaczcie beczka. O, już się przechyliło trochę, bo to kulałem. I zobaczcie, co się stało. I tak wyglądają jajka. Soli, wiecie, o tej częstotliwości mówiłem. To jest długość fali. Częstotliwość to jest 450 Hz, nanoherca i długość fali 750 nanometra. Sól gruba daje taką częstotliwość, więc zabezpiecza tak jak fioletowe, tak jak światło fioletowe. Zobaczcie boczki, po pół roku. Nic nie śmierdzą, pachną doskonale. Już wam pokażę miskę. Potem to wyciągniemy, nie chcę wyciągać, tylko pokażę, jak to wygląda.
A tu wziąłem na jeden rękawiczki i pokażę boczki w idealnym stanie. Pół roku na zewnątrz były tylko trzymane. Nic im nie ma, w totalnej pachną soli. Pokażę, jak przekroimy, jak wygląda. Jajka się wysypały. Mamy całą beczkę jajek i zaraz pokażę po przekrojeniu taki boczek, jak wygląda. Zobaczcie w soli. Doskonała jakość, zobacz, jaka to. No, doskonała jakość boczku, nic się temu nie stało, pół roku w soli było zabezpieczone. To chodzi o tą częstotliwość, tak to działa. I teraz pokażę jajko, żeby nie być gołosłownym. Powiedziałem, że na wiosnę wam pokażę. Na święta nie miałem czasu wielkanocny, ale teraz pokazuję. O, i zobaczcie, jajko bierzemy. Od listopada mamy maj. Do tej pory. Zobaczcie, jak wygląda jajko. O, pięknie, zobaczcie. No, popatrzcie, nawet żółtko się nie rozwaliło. Zobaczcie to. Sól gruboziarnista. Zobaczcie, tu jest nawet nie obklejone solą. Tak jak robiły to nasze babcie, tak zabezpieczały. Zobaczcie. Zobaczcie, po pół roku jajko. Oczywiście każde jajko było zapłodnione. I doskonałe jajko. Spróbuję, czy jest słone trochę, czy się przeszło solą, czy nie. Jajko kompletnie, o jest, leciusieńko słone. O, leciusieńko, normalnie można go jeść na jajka, na pasztet. Zobaczcie, jak wygląda żółtko. Zapłodnione, sznury hazalowe wytrzymały. Mogę jeszcze strzaskać trzecie, jak wygląda, dla jasności umysłu. Położę sobie to tutaj. I zobaczcie, dowolne jajko, 5000 jajek zabezpieczone, z boczkiem, z kiełbasami. O, i popatrzcie, skorupka twarda. Nawet żółtko się nie o, to się mi tu leje. Nawet żółtko możecie zobaczyć. Żółtko w całości, zapłodnione jajko, tak widać. Sznury hazalowe wytrzymały. Nie jest przyklejone do boku. Doskonale pachnie świeżością. Od listopada, to mamy listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj. 6 miesięcy, pół roku przechowane w soli. Zaraz to będziemy usuwać. Mogłoby stać nawet cały rok. Zobaczcie, tu mamy następne kolejne boczki. O, tu taką słoninę dałem. Doskonale pachnie. Świeżutkie, nie ma nigdzie najmniejszych śladów pleśni. Zobaczcie, jak to wygląda. No, damy te żółteczka tu. Żółtka zaraz możemy usmażyć do jedzenia. Co tu jeszcze było zakopane? O, jajka, tu już są jajka. I boczki, nie było kiełbasy żadnej. Muszę zobaczyć na filmiku, co tu było zakopane. Sól jest nienaruszona, nieposklejana jest sól, zobaczcie. Sól można dosłownie jeszcze raz użyć. Gruboziarnista sól. O, bo się mi tutaj jajko wylewa. Muszę to przelać. Za mały talerzyk wziąłem. No i pokazuję tutaj, eksperyment się udał rewelacyjnie. Co robi gruboziarnista sól? A więc przy dobie, jak nie mamy La Prepersa prawdziwego, zobaczcie. W słoiku byłem, pokazywałem, w słoiku się to zbryli i to jajko nie przechodzi solą. Tutaj cały czas w beczce dębowej to oddychało. Tak jak nasi dziadkowie przechowywali. Jajku nic nie brakuje, nawet zobaczcie, żółtka się nie rozwaliła.
Nie są słone, doskonale pachną, jeszcze raz to podkreślam. Tylko co zrobiła sól gruboziarnista. I boczek również po pół roku nie ma najmniejszych znaków pleśni, zapleśnięcia, nic. No, zobaczcie. I doskonale pachnie, Agata będzie mogła obcinać, czy damy naszym kurkom. A sól można wykorzystać jeszcze cały czas w gospodarstwie, bo jest czyściutka, w czystej beczce, nic się temu nie stało. O, i również boczek pokazuję w środku jajka. Także ciekawostka, nasz eksperyment można powiedzieć, że się udał. Doskonale jajka się zapieczy. Pół roku bez żadnej lodówki, tak wytrzymał jajko. Oczywiście zapomnę. Pozdrawiam. Zaraz pokażemy, jak żeśmy zakopali na filmiku. Nasz eksperyment się udał, ciągle eksperymentujemy, a już niedługo pokażę nasze jajko, jaką ma zawartość K2mk7, D3, B12. Kury dostają, tak jak pokazuję na filmikach, tran z rekina, nie tran, tylko olej rekina, a więc rewelacyjne działanie na to. Pamiętajcie, rekin się nie starzeje, ma właśnie w mięsie zawartość i młody, i taki, który ma 500 lat, ma na glutationu, a glutation wyłapuje wolne rodniki, jest odpowiedzialny za starzenie i postarzanie organizmu. Rekin ma 500, żyją do 500 lat, rekin polarny, te rekiny takie tu ludojady żyją tam 120 lat, płodność osiąga dopiero przy 150 latach, także rewelacyjnie. Olej z rekina już będzie u nas do nabycia, ogłosimy, kto będzie chciał nabycia na sklep dla kurek. Oczywiście rewelacyjnej cenie okręt z rekina, z tuńczyka, trans z dorsza, no i oczywiście olej z tego, migdała, a więc z migdała, amigdalina B17 również będzie można podać kurkom. Powiem proporcje, jak wygląda i zbadamy takie jajko, jak wygląda. Kolejny eksperyment się udał. Pozdrawiam wszystkich niedzielnie i cieszę się, że takiej jakości jajko mamy po półrocznym przechowywaniu, praktycznie świeżutkie, tak jakbym od kury przeniósł. Jeszcze zrobię próbę, teraz wkładam do wody zaraz i zobaczymy, czy ono wypłynie. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję. Witam jeszcze raz, chcę pokazać próbę wodną. Jeśli jajko byłoby stare, bańka powietrzna by się zrobiła większa, odparowałaby woda z jajka. Zobaczcie próba. Po pół roku jajko zachowuje się idealnie świeże jajko. O, to wypłynęło jedno, zobaczcie. Jedno wypłynęło, kolejne zobaczymy. To są moje jajka, wtedy malutkie były pierwsze od kur, a reszta nie wypływa. To jedno jajko wypłynęło na górę. A więc już ma tą bańkę powietrzną, a tak żadne nie wypływa, zobaczcie. O, to też wypłynęło lekko. A te normalne jajka zachowują totalną wartość, świeżą wartością. A więc próba wodna przeszły, jajko są świeżutkie, pół roku zaznaczam, bo je 1 listopada je zakopali do soli, gruboziarniste. Ta odpowiednia częstotliwość, długość fali spowodowała to, że jajko się nie psuje, zachowuje się światło jak ultrafiolet.
Dlatego tak sól gruboziarnista działa. Nie z drobnej soli mielonej, nie w słoiku zamkniętym, tylko w beczce. Możemy spokojnie przechowywać rok jajka, boczek, kiełbasę i nic się nie stanie z tym. Także taką ciekawostkę doświadczenia i dzielimy się z waszymi doświadczeniami. Oglądajcie kolejne doświadczenia z jajkami, które robię z NATO i z olejem rekina. Pozdrawiam wszystkich. Cieszę się, że takie doświadczenia robimy. Nie ma prądu dla prawdziwego prepersa. Tak może przechować jajka. Nie potrzeba żadnej lodówki, nie potrzeba żadnego prądu. Dziękuję i pozdrawiamy. Zobaczcie, tu jest czysty dowód tego, jak jajko się zachowało. No i oczywiście jajko na jajecznicę, pachnące, cudowne, świeżutkie, tak jakby wczoraj od kury. Dziękuję. Chcę pokazałem próbę jajka, które są na dole, świeżutkie, to, które wypłynęło, a więc charakteryzuje się tym, że bańka powietrza się zwiększyła i jajko po prostu już wypłynęło na górę. I zobaczymy, co się z nim dzieje. Jajko, no, przykleiło się leciusieńko do powierzchni i pokażę jeszcze to drugie, te, które wypłynęło i zobaczcie, jak jajko wygląda. Po pół roku w soli. O, zobacz. Jajka nawet są, nie da się rozerwać. Jajko wygląda tak, po pół roku. Doskonały zapach, nie są słone jajka. No, leciusieńko. Także nie trzeba już dodatkowo soli żadnej. Idealnie to białko ma wyrazie lekko słonawy smak. Nadaje się idealnie do spożycia. Pół roku, nie trzeba prądu, to prawdziwy preppers tak przeżyje. Sprawdziłem, widzieliście na filmie, tu nie ma ściemy. Tu dokumentuję to wszystko, co stanie się z jajkami, jeśli będziemy przechowywać w beczce. Pozdrawiam Was serdecznie, cały dokument zapraszamy oczywiście do nas na miody, kto przyjdzie spadziowy. Jedyny zielonkawy kolor, czarny jak jest topiony. I oczywiście za 40 zł półtora leśny nektar wielokwiatowy. Nie ma w Polsce takiego ceny, takiego miodu. 1,5 kg miodu za 4 dni. Zapraszam i następne doświadczenie, czekajcie na wyniki. Dziękuję, pozdrawiam.